W myśl przepisów o działalności nierejestrowej osoby fizyczne nieprowadzące firmy mogą zarobić do pięćdziesięciu procent minimalnego wynagrodzenia, czyli maksymalnie tysiąc pięćset pięć złotych miesięcznie. Udzielając korepetycji, sprzedając rękodzieło lub w sytuacji, gdy po prostu nie chcemy zakładać firmy, możemy wybrać prowadzenie działalności nierejestrowanej. Jest to dobre rozwiązanie dla osób, które na swoich usługach nie zarabiają kokosów.
Ewidencjonujemy to w taki prosty sposób. Następnie na koniec roku w ka-, w całej akcji rocznej P I T, tak jak zawsze składamy zeznania podatkowe, rozliczamy się z Urzędem Skarbowym, wypełniamy P I T trzydzieści siedem. Wówczas wpisujemy te, te przychody, które zarobiliśmy przy takiej, e, działalności. E, odliczamy koszty oczywiście, które ponieśliśmy, pod warunkiem, że zbieramy dokumenty na, na te wszystkie koszty. Musimy mieć faktury imienne najlepiej, żeby było wiadomo, że to są nasze koszty, które ponosiliśmy z naszą działalnością.
Działalność nierejestrowaną mogą prowadzić osoby fizyczne, które przez ostatnich pięć lat nie prowadziły działalności gospodarczej albo miały ją zawieszoną oraz nie działają w formie spółki cywilnej. Nie można prowadzić na przykład biura detektywistycznego, przetwarzać śmieci czy prowadzić ksiąg rachunkowych, ale można produkować pierogi czy wytwarzać wyroby rękodzielnicze.
Z tej ewidencji musi wynikać, co, em, jakie pieniądze otrzymywała, kiedy te pieniądze otrzymywała i wtedy dla nas jest to wiarygodna informacja, że takie przychody należy opodatkować. Jeżeli jednak mielibyśmy inne sygnały, że ta osoba sprzedaje, e, nie ewidencjonując, że, e, później tego nie opodatkowuje, to możemy oczywiście też sprawdzać, jeżeli te informacje, które są w tej ewidencji, nie będą dla nas wiarygodne, to my wtedy sami obliczamy, jaki byłby przychód, średnio patrząc z tego, co, co z tej ewidencji wynika. No i oczywiście za co za tym idzie, ten podatnik będzie musiał dopłacić podatek.
Decydując się na taką działalność, nie trzeba jej zgłaszać w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, Urzędzie Skarbowym, Miejskim czy Statystycznym. Nie trzeba starać się o numer N I P i REGON. Niektóre rodzaje działalności wymagają kasy fiskalnej, na przykład kosmetyczne czy gastronomiczne. W takiej sytuacji można złożyć w Urzędzie Skarbowym wniosek o ulgę na zakup kasy.